Omawianie znaków zaczniemy od kanji na dom. Jest to również pierwszy znak z podrozdziału miasto. Ten podrozdział będzie liczyć 22 znaki, które mają w mniejszym lub większym stopniu powiązanie właśnie z miastem, czyli rzeczami, które można tam spotkać oraz czynnościami, które można tam wykonać. A jeśli chodzi o ten konkretny znak, kanji to należy do grupy kai, czyli do tej grupy, gdzie poszczególne elementy znaków łączą się ze sobą, dając nam nowe znaczenie. W przypadku kanji na dom, elementy, które będą właśnie łączyć się ze sobą, wyglądają w ten sposób. Ta górna część plus ta dolna. I teraz opowiem o tych poszczególnych częściach, co one oznaczają oddzielnie i jak razem składają się na znaczenie domu. Zaczniemy od tej górnej części. Ta górna część pojawia się w wielu znakach i generalnie najczęściej ta część będzie nawiązywać do domu i jego rodzajów, części, kondycji czy też stanu. Tutaj ta górna część ma symbolizować zadaszenie, czyli jakiś budynek, który jest pokryty dachem. I ten znak spotkamy w wielu znakach, nawet w tym kursie, w dalszych jego częściach też pojawi się kilka przykładów z tym elementem. I w wielu przypadkach na pierwszy rzut oka, jeżeli już znacie któreś z tych kanji, to dane kanji w ogóle nie mają nic wspólnego z domem na pierwszy rzut oka. Więc to się będzie fajnie wyjaśniać w dalszych lekcjach. A teraz wracamy do omawiania naszego domu, czyli jak te dwie części razem składają się na znaczenie dom. Tak jak mówiłem, pierwszy element, ten górny, oznacza jakiś budynek zadaszony. Natomiast ta dolna część to jest taki element, który nawiązuje do dzika bądź świni. I tu chodzi o to, że jest to pierwotnie ten znak oznaczał jakiś budynek, w którym trzymało się zwierzęta. Oczywiście to znaczenie później troszkę się zmieniało i obecnie oznacza już ogólnie dom, w którym się mieszka. Więc z takiego znaczenia, że jest to budynek, w którym trzyma się zwierzęta, przeszło ewolucję ogólnie do budynku, w którym się mieszka.
Kolejność pisania znaku na dom. Zaczynamy od tego górnego elementu, czyli tego daszku. Zaczynając od tej pierwszej kreski, następnie druga i trzeci ruch to już jest stąd aż dotąd, czyli trzy ruchy. I następne dolna część. Zaczynamy od tej kreski i tutaj uwaga, bo jest to dość mało intuicyjna kolejność. Najpierw zaczynamy od tej kreski stąd tu, następnie stąd idziemy aż tutaj na dół, następnie dwie kreski tutaj, dziewiąty ruch jest tutaj i dziesiąty tutaj. Do lekcji, gdzie będziemy omawiać kolejność pisania znaków, dołączony będzie zawsze PDF, więc możecie zatrzymać w tym momencie film i spróbować przepisać ten znak. Pisanie znaków zgodnie z kolejnością jest o tyle istotne podczas nauki, że jeżeli zawsze piszemy w ten sam sposób, to jest większa szansa, że wyrobimy sobie ten nawyk. Ręka zapamięta też te ruchy i będzie łatwiej później ten znak odtworzyć. A pisanie znaków jest o tyle przydatne, bo wychodzę z założenia, że jeżeli potrafimy zapisać znak, to potrafimy też go przeczytać, gdy na niego natrafimy. Tak więc jest to moje zdanie, warto pisać dużo znaków, ogólnie pisać jako część nauki, to na pewno zaprocentuje. Teraz omówimy sobie czytania znaku na dom. Generalnie nie polecam nigdy uczyć się wszystkich czytań naraz, aby je wykuć, bo to jest bez sensu, bo często zanim trafimy na dane znaczenie, to zdążymy zapomnieć. Ale jest to kurs, w którym chciałbym omówić jak najwięcej, więc tą wiedzę możecie po prostu przyswajać stopniowo, wracać do tych odcinków, do tych lekcji i po prostu sprawdzać później. Tak więc chciałbym omówić te wszystkie akurat czytania, bo są one dość istotne i przydatne. Oczywiście nie wszystko naraz, ale po kolei. Tak więc jeśli chodzi o czytania kunyomi, czyli te rdzenno-japońskie, wykorzystane do słów japońskich, to mamy ie oraz uchi, czyli oba te słowa oznaczają dom. W dalszej części omówię, jakie są różnice. Natomiast jeśli chodzi o czytania onyomi, czyli te tak zwane chińskie, to tutaj mamy różne k, ke, ja. Każde z tych czytań jakby używa się w innych sytuacjach, więc zaraz też omówię takie przykłady, szczególnie k i ke.
kiedy ten znak właśnie będziemy odczytywać w ten sposób, bo są na to takie zasady, które mogą nam ułatwić domyślenie się, jak powinniśmy w danym złożeniu przeczytać ten znak. Więc teraz zajmiemy się omówieniem słów. Na początek różnica między ie a uci. Otóż słowo ie oznacza dom jako budynek, czyli możemy zbudować dom, jest postawić jako budynek, natomiast uci oznacza dom jako miejsce, do którego należymy. Zawsze najłatwiej mi to tłumaczyć, mówiąc, że jest to tak jak w angielskim house i home, czyli house jako budynek, home jako właśnie to miejsce, do którego należymy. Jeszcze dodatkowo czytania K i K. K czytamy najczęściej w zawodach artystycznych, czyli na przykład ongaku ka, gaka, czyli muzyk i malarz. Te znaki też będziemy omawiać w tym kursie, tak więc tu już nie będę się do nich odnosił, ale tylko mamy właśnie na końcu mamy ten znak na dom i on w tym przypadku nie oznacza domu właśnie, tylko jest to jakby końcówka dołączana do zawodów artystycznych, czyli jak mamy ongaku muzyka, to ongaku ka to jest muzyk. Natomiast ke czytamy wtedy, kiedy mówimy o rodzinie i to występuje po nazwisku. Mamy na przykład Kato-ke, czyli rodzina Kato. Więc teraz mamy sekcję jeszcze ze słowami, czyli jeżeli spotkamy taki znak, to w jaki sposób możemy go przeczytać samodzielnie. W zależności od kontekstu będziemy czytać albo ie, albo uci. Kolejne słowo. Mamy zestawienie znaków na duży oraz dom. Jednak nie jest to słowo oznaczające duży dom, tylko odczytywane jako oya oznacza właściciela mieszkania, czyli na przykład jak wynajmujemy u kogoś mieszkanie, to ta osoba, która nam wynajmuje, to jest oya. Często też dodawane jeszcze potem jest san, czyli oya san, jako właściciel mieszkania. W następnej lekcji przerobimy sobie kilka zdań przykładowych, tak więc zapraszam do kontynuowania. Zdania przykładowe. Tutaj w razie czego też zostawiam te czytania, bo jest to jeszcze moment, kiedy się uczymy tego znaku. Generalnie ten kurs jest tak skonstruowany, że jeżeli raz już znak będzie omówiony, to jeżeli pojawi się on kiedy indziej w jakimś innym przykładzie przy okazji omawiania innego znaku, to nie będzie on już podpisany. Żeby troszkę wymusić tą naukę, żeby zawsze próbować się mierzyć z tymi znakami. Tak więc teraz jeszcze podczas omawiania tego znaku będą one podpisane, natomiast jak kiedyś pojawi się znak na dom, to on już nie będzie podpisany, tak więc też trzeba zapamiętywać.
Pierwsze zdanie. Kare no ie wa ookikute kirei da. Jego dom jest duży i piękny. Więc w tym przypadku mamy budynek, bo jest duży i piękny, więc możemy tak powiedzieć o budynku, więc tutaj pasuje czytanie ie. Dalej mamy uchi ni kaerimashou. Wracajmy do domu. I tutaj uchi akurat jest zastosowane jako dom, czyli miejsce, do którego należymy. Oczywiście ie ni kaerimashou też byłoby jak najbardziej w porządku. I trzecie zdanie. Oya-san ni okane o watashimashita. Wręczyłem właścicielowi pieniądze. I tak jak mówiłem, właściciel Oya-san to jest osoba, która nam wynajmuje mieszkanie, więc właściciel tego mieszkania. I to tyle, jeśli chodzi o ten znak. Zapraszam do kolejnych lekcji.